Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z serii M P G. I powiem wam tak, z panią Janinką pogodziliśmy się, no ale to ja tego nie nagrywałem, to będzie chyba na kanale u pani Janiny. Albo u Jarka. Jarek!
No?
Ty, ty nagrywałeś to, jak mieliśmy się tam pogodzić do, do, do...
No to ja nagrywałem!
Tak, no.
To już jest odcinek na kanale.
Więc, więc no, widzowie, wbijcie do Jarka, zobaczcie, pogodziliśmy się z panią Janiną, było troszeczkę problemów. Przy tym pokó-, właśnie, pokłóciliśmy się jeszcze bardziej.
Cześć widzowie!
No ale no niestety, no pani Janina jest jaka jest.
Niestety.
Myślę, że już to wszystko przemyślała.
Ale już... Tak, ale koniec końców się kurczę pogodziliśmy.
Tylko wiecie, co mi jeszcze nie pasuje? Pisaliście mi w komentarzach, że pani Janina robi jakiś przekręt z gangsterami. My byliśmy...
Właśnie mi też coś pisali, ale mi się wydaje, że to jaja se robią widzowie, wiesz?
My byliśmy też u Janiny na podwórku i zobacz, tam stoi B M K jakaś.
Ale to mówiła, że od kolegi, no nie, mi się wydaje, że se jaja widzowie robią, bo to wiesz, no gdzie...
A weź się do mnie twarzą odwrócenie dupą. O.
No, bo ja tutaj ogarniam ten, wiesz?
Więc mi się to nie podoba.
I...
Poczekajmy, zobaczmy, co ona dzisiaj będzie robić wieczorem. Taki mam plan na ten odcinek.
No, <laughs> możemy zobaczyć, wiesz, bo ona też tak chodzi do tej koleżanki niby tego, nie?
Mi to nie, mi to nie pasuje, mi to nie pasuje. I wiesz co jeszcze, Jarek?
Znaczy możemy...
Co chciałem ci powiedzieć? Że sze-, sześćdziesiąt osiem procent widzów nie subskrybuje mojego kanału, więc mam wielką prośbę.
No, że zakochałeś się we... A. Mnie tak samo.
Zostawcie subskrypcję, dobijmy te piętnaście tysięcy jak najszybciej. O, ty, duchy, duchy.
Widzowie, widzowie, kto to? What a shit, what a shit. Kto to?
O Jezu, jak się...
Cześć chłopaki!
O kur...
Cześć, panienko, jak się wystraszyłem, kurczę.
Dzień dobry, witam.
Co
Ja też.
O Jezu.
robicie?
No my siedzimy wieczorek, spokój. Tu zara.
A ja do was przyszłam na jakieś
Spokój, ja tu gary myję.
O.
wiecie.
Winko?
Na winko, na...
Nie, na jakieś wiecie, o.
Bicie, bicie braw. Bijemy brawa.
No winko?
Brawo.
Co, ja tu się rozsiądę?
Dobra.
Aj, aj, aj.
A może pozdrowimy jeszcze moich wspierających?
Ajajaj, w sercu mnie graj.
Co wy na to?
Możemy. Czekajcie, ja w salonie zgaszę.
Pozdrawiam Seba X M B, Nikodem Kasprzycki, Karasik, Macios, Szymon Kos, Wielkopolska AgroTeam.
Co chłopaki?
Pozdrowionka. No to co? Coś otworzymy po jakiejś butelce.
Gulniemy, co? Coś rypniemy?
Weź otwórz tą butlę, co kupiliśmy dzisiaj. Weź otwórz.
Rypniemy coś na gardło, słuchajcie.
No to czekaj.
Otwórz tego Belwedera.
Tu.
Ja lecę do kościoła zaraz.
Dobra. O. O.
O tej porze?
O tej porze?
No gdzie? Czy nie mam mszy o tej porze?
No co, panienka?
Ale ja na zakrystię tam z księdzem.
A.
A po...
O.
A, <laughs>
Rozumiem.
wszystko jasne, kurde.
Wszystko jasne. Ty w końcu ten telewizor
No.
Dobra, weź polej.
trzeba podpiąć. Ma się tu.
Polej szklaneczkę Belwedera dla Janiny.
Dawaj, czekaj.
No to szklane, szklaneczkę to ja narodu, a powiem wam, ja
Dobra.
Ty, ja nie będę pił, ja nie będę pił, bo może będę
dzisiaj, ja dzisiaj będę
A, okej.
kierował.
chlała, wam powiem.
Dobra, weź wypij z Janiną, ja nie będę pił, będę kierował, jak coś.
Nie, no ja też nie chcę, bo ja może też będę gdzieś tam jechać wieczorkiem się przejechać czy coś to.
Ej, no to
No, to dobra.
No,
co, sama pij.
Dobra, Dziejuś, napij się z Janino.
no pani Janina sama lubi. Dobra. Zdrówko.
Napij się, ja pokieruję jak coś.
Zdrówko.
Zdrowie moje, znaczy zdrowie
Zdrówko, słuchajcie, zdrówko, ja nie piję.
A, niedobre.
twoje w gardło moje.
Niedobre.
I siup!
Jak niedobre, Belweder!
Niedobre. Ja nie lubię.
Pyszniutkie, mm, bez popitki.
No.
Dziejuś się żygał?
E, niedobre.
Dziejuś!
Nie, nie.
Do toalety, szybko!
Nie, ja nie chcę.
Dziejuś,
Na pewno?
Na pewno.
Dziejuś, jak będziesz żygał, to mi do szklanki, żeby się nie zmarnowało.
Dobra. O, teraz to ja chyba.
<laughs>
Dobra, chłopaki, ja będę szła.
A, no to już leci pani.
No.
Dobra, to na razie.
Gdzie na za szklankę? A weź jeszcze jedną, jedno mnie dolejcie tu.
Czekaj, Jarek, włosy przytrzymam. Czeka, czeka pani, włosy przytrzymam.
Bah. Dobra, już.
A, ty nie masz włosów.
O. Ja jestem łysy. A to gdzie pani ja do tej zakrystii będzie?
Eee, no.
To powodzenia, jak to mówią.
Okej. To na razie.
Na razie, pozdrów Kaziek, już to Robin Hooda.
No, trzymaj ta się.
Pa, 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 pa.
Czekaj, Jarek, niech ona... Niech ona odejdzie.
No.
Zobaczymy, gdzie ona pójdzie.
Niech odejdzie. Drzwi się zamyka.
Widzisz ją gdzieś?
Dawaj, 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 do okna, do okna. Do okna.
O, czekaj, bo...
Dawaj, do okna.
O.
Przez twe oczy, twe oczy zielone oszalałam.
O. Czekaj, bo... Ona znowu sama ze sobą gada. Czekaj, zobacz, co ona robi.
No, coś ma nie tak z główką. Ty, co ona robi?
Poczekaj, bo tu nie mogę kątu, kątu złapać dobrego.
Weź, weź dobrze, złap kąt i obserwuj.
Ta z... zasłona przeszkadza twoja, żeś na, nawieszał tych zasłon.
Obserwuj.
Obserwuję, ale żeś tych zasłon... O, dobra.
Panie Prypeciu.
Co ona tak... O, lata. Ty, ona jakaś ten. Po jakichś mocniejszych.
Tak?
No widzi... A ty nie widzisz.
Czy podejrzewasz Janinę, że może zażywać narkołyki?
Lata po podwórku jak głupia. No tam wiadomo? Tam wiadomo po tym ostatnim?
No w sumie nie wiadomo, bo ona się wtedy dziwnie zachowywała. Ale jedzie gdzieś czy nie, bo ja nie widzę.
Ty, no posz... Jedzie Bemko, jedzie Bemko, dawaj, dawaj, dawaj.
Bemko, Bemko!
Dawaj.
Dawaj szybko! Tylko twoim, twoim! Dawaj szybko! Ja będę kierował, będę kierował, bo ty piłeś.
Po co żeś tych drzwi nazamykał, ty że debilu?
No żeby tu nikt nie wlazł. Dobra, dawaj szybko! Ja będę kierował, bo ty piłeś.
Dawaj, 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 dawaj.
O kur, o kur, o kur... Nie wiem, czy nie widziała, dobra, nie widziała chyba. Wyłączę światło, wyłączę światło, nie będę światło.
Wyłącz, wyłącz, wyłącz. Dobrze, ja mam jeszcze ten, ten. Ten ucho takie. Wiesz.
Dobra, i w prawo.
Tak, no tylko odstęp, odstęp, odstęp. Dobra, jedź, bo zaraz się zgubimy, żartowałem.
Spokojnie, Dziejuś. Jadę, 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 jadę.
Gazu, gazu mu, gazu mu. Ty.
No jadę, jadę!
Wiesz co, Jarek, by nam się przydało?
No.
Ja widziałem ostatnio na internecie taki ten. Noktowizor.
Ty tu wjechała w prawo.
Tu w prawo?
Po polach ktoś miał jechać do kościoła, ty. Oszukuje nas.
Czekaj, ja nie widzę, ja...
Pojechała.
Ja jej nie widzę zbytnio.
Oszukuje nas. Niby tu skręciła, że niby do kościoła jedzie. Tam pojechała, widziałem światła.
To jedziemy. Ty, no to, to mi się już nie podoba, to już to wszystko się skleja w jedność. Albo mam jakieś, wiesz, już yy, urojenia.
Jest tam, jest tam, widzisz? Bez światła jedzie, bez światła jedzie. Żebyśmy jej nie widzieli pewnie.
Tak, no, a to co ona takie kółko robi, ty?
Ty, tam skręca, tam skręca.
Czekaj, tu wolniej, tu wolniej.
Wolniej, żeby nas nie widziała. No ale muszę trochę jechać, żebym ja jej nie zgubił.
No.
Ty, no ja nie widzę jej.
Gdzie ona? Ja widzę, gdzie ona jedzie? Widzę, jest tam daleko, daleko jest. Skręca w prawo, widzę, że skręca w prawo.
O. Czekaj, no ja, ja trochę mam gorszy wzrok, wiesz?
Tak?
A gdzie ona tu jedzie? Ty, ja tu nigdy, nigdy nawet nie byłem.
Nie wiem.
A nie, tu, tu, tutaj to już byłem. Ty, ona jedzie?
Mamy ją, mamy, mamy. O kurde.
Myślisz, że ten?
Tu skręciła w lewo, w lewo skręciła. O co chodzi, ty?
A tam jest dalej droga, czy co tam jest?
Nie wiem, tu jest droga, tu jest droga.
Żeby zaraz w ślepy zaułek nie zajechać, nie? Żeby...
Ty! Zobacz, wy! Chodź szybko tu. Zobacz, tam coś stoi. Zobacz, wsiadła gdzieś. Zobacz!
To jakieś...
Siadaj szybko, siadaj do pick-upa.
Po... To jakiś policyjny, ty!
Siadaj do pick-upa, szybko. Zobacz, zostawiła B M kę tą i jedzie jakimś tym.
No.
Lawe, z lawetą jakąś.
Dawaj, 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 dawaj.
Co to ma być, Dziejuś?
O, żeż ty. O kurde, ty.
O co tu chodzi? Ty, a co jeżeli naprawdę Janina ma coś wspólnego z...
Ja, jakieś przekręty robi?
tak jak widzowie pisali?
Może widzowie serio mieli rację. A ja mówię, nie, no przecież to jakieś głupoty, ale gdyby nie ta B M K na podwórku, to ja bym się nic nie skapnął, ty.
No ale ja nie widziałem też, o co chodzi, że niby znajomy zostawił, weź.
Głupoty takie pierdzieliła, że ci mówię, ty.
Zobacz, jest przed nami, jest przed nami.
Widzę, no. Ale...
Skręca w lewo. O!
Też nie widziałem. Ty.
Powoli.
Ty na przelocie ten i ten pyrtek chyba. Tu odstęp, odstęp, odstęp trzeba zatrzymać.
No ale co to ma być? Ale oszustwo namówiła, że idzie do kościoła.
No zobaczymy, gdzie teraz pojedzie, ty. Ona może do kościoła, do kościoła, do, na plebanię.
Yy, prosto pojechała, prosto.
Ty, ona może jakiś samochód kupi, a księdzowi będzie dawać, a my już wiesz. O, tam B M, B M ktoś w rów poleciał.
Nie, no bo... Pojechała w lewo, tu w lewo pojechała.
Jedzie, słyszę ją.
Widziałeś ją?
Jest tam, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam, cały czas jest, zobacz.
Czekaj, ja będę tak... Ja wiem, wiem, ja stanę tutaj na razie. Ty! Zajeżdża tam gdzieś. Uważaj gdzieś, dobra, ja tu postawię za tym krzakiem.
Ja tu, chodź.
Dawaj tam się... Idę.
Na które podwórko ona wjeżdża?
Gdzieś tam wjeżdża na... Nie na te, na te inne.
Słyszę, słyszę ją, słyszę ją, słyszę ją.
Na te tu chyba. Też słyszę, widzę światła. Ej, dawaj tu, przez płot. Co ona robi? Co ona... Co ona robi, Dziejuś?
Gdzie jesteś, Jarek? Bo ty na którym chwilę cię słyszę.
Tu jestem za tobą, za tobą.
Ciu, <gasps> ciu, ciu. Zobacz, zobacz, zobacz.
Do ciągnika już siada, zobacz, zobacz, ciągnika. Wjeżdża na lawetę?
Co ona robi?
Co jest, kur...
To ona teraz już na pewno do księdza nie jedzie.
Ale mamy co do... jej powiedzieć, że co się dzieje, czy co?
Czekaj, czekaj, czekaj. O kurde, uciekaj, uciekaj, uciekaj się w krzaki, w krzaki.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź, dawaj za nią jedziemy, dawaj za nią jedziemy. Ty jedzie w tamtą stronę! A ty tym samochód postawiliśmy.
Zobacz, zobacz. O kurde. <gasps> O, ale lipa, lipa.
O kurde, a co jak zauważy?
Może nie skuma.
Może nie sku... może nie zauważyła. Dawaj do pick-upa, dawaj!
Dawaj, Dziejuś!
Dawaj, jedziemy za nią. Idzie... No nie mów, że ona naprawdę z gangsterami jakieś przekręty robi i kradnie ciągniki albo te.
No nie, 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 to by było za wiele.
Gdzie ona pojechała? Gdzie ona pojechała?
Tam, na wprost, na wprost.
To teraz trochę mi przykro.
Ale co, mamy ją przyłapać, czy nie? Mamy ją przyłapać? Czy nie, na razie?
No, no, no nie wiem, szczerze mówiąc.
Czy pogadamy z nią, jak wróci do domu? Pogadamy może z nią wróci. Ty zobacz, ciągnikiem wyjeżdża, ciągnikiem wyjeżdża. Widzisz?
Ty może on spadł ten ciągnik z lawety, czy co?
Nie wiem.
Czekaj.
Chcesz ją przyłapać?
Nie, w krzaki.
Nie. Idź w krzaki, na razie nic nie rób.
Ta, Jarek, spadł jej ciągnik z tego, z lawety.
<laughs> O kurde. Bo ona go nawet nie przypięła pasami. Dawaj szybko do pick-upa, będziemy za nią jechać.
Czekaj. Ja pierdzielę. Ty, no mnie...
Dawaj, już, dawaj, dawaj.
No mi jest trochę, no nie wiem, jak wam to widzowie powiedzieć, no...
Mi jest przykro, ja jestem taki zmieszany, że pani nas tak oszukuje.
No jest też strasznie. Ja kupuję jej prezenty, wiesz.
Ale jak znowu pani się w coś pieprzy, to co? Co wtedy, jak pani się wpieprzy w jakiś ten?
No to będzie jak zawsze. Zima i do pierdla.
Pójdzie do pierdla, no.
No jak co roku, jak co roku, trzeba jej z pierdla wyciągać.
Ej, zobacz!
O kurde! O kurde!
Ty nie wiem, czy jechać za nią, czy co? Czy może nie jedziemy za nią i poczekamy na nią na tym?
Jedźmy, jedźmy. Myślę, żeby jechać.
Ona zawróciła!
Zawraca, zawraca. Jedź tu, jedź tu, jedź tu. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Może nas nie, nie skuma, że to my. Chowaj się w krzaki.
Siadaj, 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 siadaj!
Dawaj, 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 dawaj. Ty, ale... <gasps> Obaliła chyba, obaliła chyba.
Nie, nie, dalej, dalej, te...
Nie?
Co ona odpieprza?
O co jej chodzi, ty? Ona jakaś nafurana jest chyba. Nie, no mi jest naprawdę, Jarek, przykro, że ja ku kupuję jej prezenty, a ona tak się zachowuje.
Ty zobacz, gdzie podjechała tam.
Znowu z jakimiś gangsterami, znowu jakieś potyczki, afery i będzie to samo, co, co zawsze.
To samo, co zawsze, no.
Zapal światło, ja tu nic nie widzę. Czy ona gdzieś tu blisko jest?
Poczekaj, zaparkuję na mojej łące. Tu jest z tym ciągnikiem, zobacz, tu jest.
A gdzie...
Zaparkowała tam ten ciągnik. Zaparkowała tam ten ciągnik. Za płotem.
Czekaj, tu kamerę do góry. Odstawiła go, odstawiła go.
Odstawiła go. Dawaj, zobaczymy, gdzie ona teraz jedzie. Siadaj!
O kurde, zaklinowałem się.
Szybko, szybko, dawaj, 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 siadaj.
Dawaj, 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 dawaj. Nie no, trzeba...
W tamtą stronę pojechała.
Myślę, trzeba z nią porozmawiać, trzeba z nią porozmawiać, bo to jest dla mnie...
Kurde, kurde. Tylko niech, niech wróci na podwórko, niech wróci na podwórko i pójdziemy pogadać.
To jest za wiele, to nie, nie może znowu się w jakieś problemy wpieprzyć.
Nie może, musimy, musimy ją chronić, ale nie wiem, że na starość babie odpieprza.
No i ostatnio w ogóle kle, kle, klepki braku...
Trzeba to nazywać po imieniu. O, <laughs> o kurde, sorry Dziejuś, nie chciałem.
Klepki brakuje. Pewnie, to jeszcze weź tu koziołka, zrób nim i dwie beczki. Masz tak, tak szanować mój samochód.
Nie, sorry, nie chciałem.
To, że ci, to, że ci B M K na twoim odcinku niechcący troszeczkę rozwaliłem, to nie znaczy, że ty musisz mój samochód rozwalać.
Przepraszam.
To było przypadkiem.
Ja, ja nie chciałem.
Ja też nie chciałem wtedy. Przepraszam. Gdzie ona pojechała?
Tutaj.
Jedzie tam na wprost.
Myślisz, że po... Myślisz, że po, po, po coś jeszcze jedzie?
Nie wiem, nie wiem, ale to dla mnie dziwne, co ona tu robi?
Ty może nakradnie i to może dziupla.
Może kradnie? Ale pani Nina by kradła? Tam wiadomo.
Tam wiadomo, pani...
Zatrzymała się tam, zatrzymała się tam.
Pani to nic nie wiadomo.
Nie, jedzie, jedzie dalej, jedzie dalej.
Jedzie, jedzie, dawaj, dawaj, dawaj.
Tam drogą polną, dawaj, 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 dawaj.
Dobrze, ja kamerkę mam na takim tym, kijku długim, ja tylko kijek wyciągam i wszystko mogę widzom nagrywać.
Dobrze, no. Dobrze, że zainwestowałeś właśnie w ten kijek.
Jeszcze muszę w kamerę lepsze zainwestować, ale to na kijek był tańszy.
Spoko.
W lewo czy w prawo, bo ja nie, nie zwróciłem uwagi.
Prawo.
O kurde, żeś po krzakach mi. Porysujesz cały lakier, ty pierunie jeden.
Tu w lewo skręca, tu w lewo skręca.
Ty pierunie.
Dziejuś, spokojnie, to jest na poczet tego, że dowiemy się prawdy może.
Szczerze? To ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem. Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Ja tu mieszkam, ja nie wiem, gdzie jestem.
No bo Dziejuś, bo ty mało tu jeszcze mieszkasz, wiesz? Tu jedzie pod górę, zobacz.
No, odstawia, chyba tu ten samochód odstawia.
Tak, tak, poczekaj, zobaczymy, no. Ale tu w lesie? Tak o?
A grom go wie.
Dobra, a może pojedziemy na gospodarstwo jej i poczekamy na nią, co?
Poczekaj, bo to tu było, tak?
No. Zamienia, tak, wsiadła chyba tam w B M K.
Ty, nie widzę nic.
Dawaj, Dziejuś, za nią będziemy jechać teraz.
Wsiadła w, wsiadła w bękę.
Dawaj za nią. Dawaj, chodź tu, chodź tu. Wsiadaj do pick-upa.
To ty przyjedź, przyjedź. Ja już przy głównej drodze jestem. Dawaj, ja, ja w locie, ja w locie wsiądę.
Dawaj, jestem za tobą. Dawaj, siadaj.
O kurde, wysia- wypadłem.
Szybko i musimy ją zaskoczyć.
Wypadłem.
Jedziemy do niej na... A nie, ona nie pojechała na gospodarstwo.
Dawaj.
Ona pojechała w prawo tu.
A gdzie ona pojechała?
W prawo.
No nie.
Widziałem światła.
Dawaj.
Jakieś odblaski.
Kurna mać. Mnie to wszystko już denerwuje, no.
Szybko.
Naprawdę, ile, ile z nią problemów może być?
No czekaj, ja ją chcę zaskoczyć. Jak chcę ją zaskoczyć, pojadę inną drogą.
Zamiast jak normalna emerytka siedzieć w domu, gazetkę poczytać, do sklepu się przejść i krzyżówki rozwiązać, to nie. Zobacz, na stare lata. Lata tu ciąg...
Jedzie. Chyba.
O kurde.
A może ją za... Dawaj, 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 chodź, siadaj, jedziemy na gospodarstwo jej.
Dawaj.
Albo wyjedziemy za nią, wyjedziemy za nią. Jak będzie tu jechać, to za... po prostu jak tu będzie jechać, to my za nią pojedziemy.
Zapal już światła.
Zapalę, zapalę i pojedziemy. Zobacz, jedzie, jedzie! <laughs> Dawaj!
Dawaj.
Dobra, i jedziemy za nią.
I zapytamy, jak u księdza było.
I powiemy, powiemy, o, chyba nie w tym kierunku, że tak powiem. No, dawaj, parafia. Proszę. <laughs> Pani Janinko, chyba nie w tym kierunku
Pani Janinko, to jakiś,
O, e.
parafia, co?
jakiś nowy kościółek otworzyli?
Nowy kościół? Chyba nie w tym kierunku.
A co, chłopaki?
No nowy kościółek gdzieś tam otworzyli po drugiej stronie wsi?
Nie. No takie drobne pytanie. Chyba nie w tym kierunku ta parafia, co?
Bo coś, coś tam nie pasuje.
No bo, ale ja nie byłam u księdza.
Ale nie, no pani mówiła, że jedzie do, do księdza.
A, a gdzie pani Janina była?
No, ja jechałam do
Ale gdzie pani Nina
Mhm.
kościoła.
była, jak można wiedzieć?
Ja jechałam do kościoła, ale kumpel do mnie zadzwonił, że ten...
Słucham. No.
Że w robocie jest,
Aha.
No.
ale jego żonie się ten... Że nie mogła...
Mhm.
A, rozumiem.
Jezu, no de...
<laughs> Aha.
No co wy debile jesteście?
W ten sposób.
Zadzwonił do mnie kumpel, że on jest w robocie i że się nie wyrobi, musi dłużej zostać,
No. No.
Mhm.
ale że jemu bratu się ciągnik zepsuł i że on ma lawetę
A.
A.
zostawioną i ziemia podjechała i ja pojechałam.
Mhm.
Aha.
Najpierw jechałem do kościoła, ale on za... Ale...
No.
No.
Ale on zadzwonił, ja się zawróciłam, pojechałam, wzięłam taki e, samochód, ja wiem, że wam ciężko w to uwierzyć,
No.
A gdzie ten samochód był?
że... Przy lesie zaparkowany, bo on
O.
A.
pracuje w takiej firmie.
A to dziwnie.
No.
To, to akurat do tego myśleliśmy, tylko że pani tu wraca, bo my tu wyjeżdżaliśmy z pola i patrzymy, że pani jedzie.
I on, ja pojechałam w taki fajny samochód, sześćset dwadzieścia cztery konie, V osiem, wsiadłam, on lawetę miał, pojechałam, wzięłam ten ciągnik, nie uwierzycie, na zakręcie mi wypadł, zapomniałam pasami, musiałam jeszcze
Mhm. Naprawdę?
No.
raz wjeżdżać, przypięłam, pojechałam, ale drogi pomyliłam, za wcześnie nie skręciłam, tylko musiałam zawracać, pojechałam wtedy tam, rozładowałam ten ciągnik, e, zostawiłam, później znowu pojechałam odstawić
Ojej. No. Ojej.
Ojej.
Mhm.
lawetę, wzięłam bębkę, pojechałam naokoło i wróciłam i napadliście
O.
Mhm.
mnie.
A, czyli to nie są żadne jakieś tam przekręty.
No bo tak się pani no martwimy, że pani może ma coś wspólnego z gangsterami?
Co?
Jakieś przekręty czy coś, się martwimy po prostu o panią.
No chłopaki, co wam się w
Bo tak...
Nie.
dupach poprzewracało?
Czyli pani nie, nie wraca na stare śmiecie, jak kiedyś, że gangsterka tu
A, no to my już... Bo już
No
tego.
myśleliśmy, pani Janino, że pani znowu się wpieprzy w tę gangsterki, gangsterkę tą.
co wy? Nieraz serio pomagałam koledze. Ja do
A dobra, bo my już
A,
kościoła już...
kurde się martwi.
okej, ja już myślałem, że tego znowu, że jakieś gangsterskie ruchy.
No, ja tak samo.
Już do, już do mojego kochanego proboszcza dzwoniłam, że dzisiaj nie dam rady na randkę.
Aha, okej.
A kurde, bo my naprawdę się martwiliśmy, myśleliśmy, że pani Janina...
No już myślałem, że serio pani jakieś problemy z tym znowu, z gangsterami.
A wie pani Janina co... Wie pani na co my myśleliśmy? Że pani nakradnie ciągnik.
Że pani kradnie, no gdzieś na dziuplę go odwiozła.
Ale to czekajcie, to co wy jeździliście za mną?
Nie, nie, nie.
Nie. No my tak po prostu myśleliśmy.
Nie, dlaczego? Skąd ten pomysł? My tak po prostu...
My tak po prostu myśleliśmy.
No, znaczy, bo my tam przejeżdżaliśmy, tak, znaczy, no, bo my tak myśleliśmy, że pani Janina może coś kradnie?
Dobra, tak szczerze, czemu mnie śledziliście?
Nie śledziliśmy.
Powiedzcie.
Pojechaliśmy się przejechać i zobaczyliśmy, że właśnie jakiś jedzie taki samochód, wie pani Janina, taki ten z lawetą, idzie z
Nie, nie, skąd? A skąd? A patrzymy, a tam za kierownicą pani Janina.
A kto kierował?
ciągnikiem.
Pani Janina patrzymy, jak pani Janina kieruje?
No. Ale waszym samochodem.
A, no to Jarek, bo, bo ja szklankę wypiłem.
Ja.
A.
A pani po szklance kieruje bez prawa jazdy znowu? Nieładnie, pani
No będę musiała...
Gratulacje.
Janino, nieładnie, bo to się zara znowu się skończy pierdlem dla pani i tyle widzieliśmy.
Gratulacje. Ale to całe szczęście, bo ja myślałem, że pani Janina już się wpierdzieliła znowu w te kurde koromesła.
Ja też, no.
Już się martwiłem.
A, no tak, tak to. To poproszę może Ronsie.
Ale to całe szczęście.
Ronsia?
Nie no, ale nie martwcie się o mnie, o kochany.
Całuję. Okej.
Dobrze, jeżeli pani Janina nie ma nic wspólnego z gangsterami, to my już pójdziemy.
Dobra, to my już pójdziemy. No, no, pani Janinka tu się położy.
Dobrej nocki!
No.
Dobranoc.
No, dobranoc, kochanieńkie.
Dobranoc.
Dobranoc.
Ty, Dziejuś, tak szczerze to ci powiem, że ja już się martwiłem, że znowu ona coś.
Ja też, no. Ja myślałem, że na serio znowu jakiś gangsterzy, wiesz, afery. Bo aż mi ciepło mi było, ciepło mi było, ale no całe szczęście się okazało, że wszystko jest git, więc...
Szmery, szmery, afery. No tak, ja teraz takiego wąsik, wąsika, zobacz, ja takiego wąsika zapuściłem, <laughs> kurde, jeszcze specjalnie zeglacy ogoliłem, żeby wyglądać jak taki bandyta.
Więc widzowie... <laughs>
<laughs> No, ale spokojnie, mi się odrastaje.
Tak, widzowie, więc nie piszcie więcej takich głupot, że Janina ma jakieś te gangsterzy, coś zobaczcie, no koledzy tylko pomagała.
A ja się specjalnie tak ubrałem jak jakiś bandyta i specjalnie zobacz jak se łeb, kurde, ogoliłem. <laughs> No, ale to dzisiaj widzowie mieliśmy tak...
Żeby cię nie poznała. No, więc proszę, proszę was widzowie, nie piszcie już takich komentarzy, komentarzy, że e, pani Janina z gangsterami współpracuje czy coś. No okej, rozumiem, że można porobić żarty, żarty, no ale ile można, no ile można.
Widzowie, nie róbcie sobie takich nawet jaj.
Dobra. Co? Pożegnamy się z widzami?
A, pewnie. Pa, pa!
To pa pa, widzimy się w kolejnym odcinku, cześć!
Cześć.